Witajcie, będę, jestem Treeman i będę nagrywał <clears throat> na serwerze Nesteria. Jest to ogólnie serwer typu survival, coś połączone z P V P, coś koło tego. Taką rzeźnię, gdzie możesz sobie zebrać rzeczy. Moi drodzy, i teraz idziemy do biblioteki. Tutaj mamy bardzo dużo książek, ale ogólnie na, najbardziej zależy mi na enchancie, przynajmniej mi. No i ja i Zismedium, jak już mówiłem, mm, graliśmy sobie dzisiaj <clears throat> i udało nam się uciec bez żadnych, bez, bez zabicia się po drodze. I jak widzicie tutaj tą białą linię i tą bramę, to oznacza, że za białą linią jesteś, nie możesz nic rozwalać kompletnie, ale y, ktoś może cię zabić. I możesz też stawiać tam klocków, jeśli się nie mylę. Proszę, tutaj jest nasza elita, śmietanka, wręcz tak się wyrażę. Jak, jak, jak. Mm. I tutaj jest taka arena, szczerze, nigdy tutaj nie byłem. To może ja... Mm, tam jest, dalej jest czarna linia, ale nie chce mi się tam uciekać. Za czarną linią już możesz rozwalać, i, ale jesteś niebezpieczny. Tu ja się przeteleportuję do domu. Zapomniałem wyłączyć czata, ale to... Tutaj mamy trochę jaskini. O, może pokażę, co już udało nam się zebrać. Czasami się tutaj gubię.
Nie zapomnij powiedzieć, że jest ten. Można łatwo sfarcić i znaleźć dużo żelaza.
Właśnie, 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 właśnie. Yy, jak...
A propos, to ja zismedium.
No właśnie, Zismedium tutaj na kulisach, za kulisami Zismedium.
Gościn, gościnnie za kulisami.
Gramy sobie na odległość i yy, zaraz, gdzie był to miejsce z piecykiem? Gdzieś tam mieliśmy miejsce, w którym mieliśmy piecyk, ale Zismedium je zabrał.
Ym, no i tak to mniej więcej wygląda. Mamy w swoim posiadaniu aż całą masę rzeczy, ale najgorsze jest to, że nie mamy w ogóle kilofu. Zismedium zabrał mi diamentowy.
Ej, słuchaj, Staszek złożył piętnaście płci.
Yy. <laughs> Dobre.
A nie, dobra, to jest płoci, dobra, ja płci.
<laughs> Ym. No i ogólnie czerwony, czerwonego proszku mamy tu w brutas, trzy staki. Znalazł się też lazuryt, mączka kostna, krzemienie, bo dużo żwiru, bardzo dużo żwiru. No tak to mniej więcej wygląda tutaj życie. Trzeba się naprawdę kryć przed takimi, co się kampią. O, już mamy żelazo. To był tylko taki odcinek, taki krótki slot, który ma pokazać, jak wygląda tutaj życie na Nesterii. Że tak powiem, żegna się z wami podczas tego krótkiego filmiku ja, Treeman oraz mój partner, który gościnnie był za kulisami.
Zismedium.
No właśnie. Żegnajcie i mim
Komentujcie, subujcie i łapki w górę.
i obserw... Oczywiście.